You will not change my mind. I'm here to stay. I'll grind. I'll be the best all time. I will not fade. I'll climb.
I odbiera tych, a ci hajlują SS, a Poroszenko kiwa głową, a ten mu miliard. Ludzie, obudźcie się! Obudźcie się! Obudźcie się! Obudźcie się!
Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich o poranku, godzina 9:00. Dzisiaj punktualnie mamy wtorek 6 grudnia. Sprawdźcie swoje buty, zobaczcie, czy Mikołaj wam coś zostawił. A być może byliście niegrzeczni i nawet rózga się nie pojawiła. Ale nie martwcie się, jeszcze można tutaj odmienić swój los i dostać coś pod choinkę od Mikołaja, Gwiazdora, Dziadka Mroza lub jakichś innych ciekawych postaci. Siemanko Macieju, witam. <laughs> Dzień dobry. No to co, ruszamy z kalendarzem i sprawdzamy, co dzisiaj mamy. Oprócz tego, że jest 6 grudnia, imieniny obchodzą oprócz Mikołaja Dionizja, Bonifacy, Holidor, Leoncja, Morzysław, Jarogniew, Polichroniusz, Terecjusz i Nikola. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie imienników. Siemanko skandalista, siema, siema. Przysłowia. Jeśli w grudniu często dmucha, to w marcu i w kwietniu plucha. Z drugiej strony, jeśli w grudniu często dmucha, to we wrześniu coś może się wykluć. Grudzień z grzmotami, rok z wiatrami. No dosyć ciekawe, to chyba po grochówce jakieś takie przysłowie. Nietypowe święta. Dzień Anioła i Dzień Lombardów. Dosyć ciekawie to wszystko nam tutaj się spięło. No i dzisiaj wybrałem taki cytat. Nie bój się cieni. One świadczą o tym, że gdzieś znajduje się światło. Oscar Wilde uraczył nas takim pięknym cytatem we wtorkowy poranek. No i co? Zobaczmy, co się dzieje z naszym krypto. Bitcoin 17 kafli, Ethereum 1260 i sprawdzamy, co leci, co rośnie. Axie Infinity nie zwalnia tempa, nadal w ciągu 24 godzin ponad 10%. Synthetix Network 7,2, a resztę to już 4 i poniżej, no w okolicach dwójki, także nie ma co tutaj patrzeć. Jest Solana, jest Fantom w tych jakichś drobnych wzrostach, wzrościkach. Na spadkach Cronos, GMX, Bets Token, Lido, także w okolicach 5% te wszelkie spadki tutaj mamy.
Okej, patrzymy co dalej. No, także powoli gdzieś tam w okolicach dołów. No i co, to jeżeli chodzi o informacje takie, to dzisiaj lecimy z Ripplem, a składa ostateczne przedłożenie przeciwko SEC, ponieważ przełomowa sprawa zbliża się ku końcowi. No i to zostało złożone 2 grudnia. I 2 grudnia SEC i Ripple złożyły zredagowane odpowiedzi na wzajemne sprzeciwy wobec wniosków o wydanie orzeczenia w trybie uproszczonym. A w zasadzie cały artykuł mówi, że już zbliżamy się ku końcowi. Stuart Alderoty, główny radca prawny Ripple, oświadczył na Twitterze 3 grudnia, że jest to ostatecznie przedłożenie Ripple, prosząc sąd o wydanie wyroku na jego korzyść. Stwierdził również, że Ripple jest dumny z obrony, którą stworzył w imieniu całej branży kryptograficznej, zauważając, że Ripple zawsze grał prosto z sądem, wykonując subtelny zamach na SEC, mówiąc, że nie może powiedzieć to samo o naszym przeciwniku. No i 5 grudnia tutaj też na Twitterze pan Stewart nazwał SEC odbijającym się regulatorem, cytując dwa stwierdzenia, które jak sugerują są ze sobą sprzeczne. Zobaczymy, jak dalej tutaj sąd postanowi. Tutaj mamy informację, że sędzia Torres będzie rozpatrywać trzy w zasadzie w trzech różnych kwestiach. No i jest to takie jakby mają nadzieję, że to wszystko razem zostanie rozpatrywane. Kwestia, to wszystko ma się dziać, tutaj widzę, że jest pisemne orzeczenie, zostanie wydane przed lub w dniu 31 marca 2023. Zobaczymy. Czekamy do 1 kwietnia. Zobaczymy, czy to nie będzie prima aprilis. Kolejna ciekawa informacja. Coca-Cola i Crypto.com stworzyły własną kolekcję na Mistrzostwa Świata 2022. Jakoś dalej nie szukałem, tylko starałem się przeczytać ten cały artykuł, żeby sprawdzić, o co w tym wszystkim kaman i co tam ciekawego jest. No i znalazłem taką ciekawostkę, że niby te wszystkie NFT-ki miały być dla całego świata, bo jak to mówią, Mistrzostwa Świata to są mistrzostwa wszystkich państw na świecie, tych, których się zakwalifikowały. Natomiast jak się wybiera rezydencję w kraju, w którym się zamieszkuje, to tylko można Katar Arabię Saudyjską i Zjednoczone Emiraty Arabskie. Czyli znowu ogromna wtopa, jeżeli chodzi o Crypto.com. Tym razem do tego dołączyła oprócz FIFA jeszcze Coca-Cola. Także gratuluję tym firmom i powiem tak, nie bierzcie się już za te NFT. No to FIFA to wy, nawet z Algorandem to nie wychodzi. Już zlećcie komuś, kto się na tym zna, bo znowu coś spierdolicie. Okej, lecimy dalej. Nike ogłasza pierwszy Native Web3 Sneaker dzięki uprzejmości NFT Property RTFKT. Ale tutaj język można sobie połamać. Ha. No i tyle to by było. A widzicie tutaj mój błądzik. Nie sprawdziłem, czy tutaj jest jakaś treść w ogóle w tym artykule, gdzieś to omieszkałem. Także tyle mamy z tej informacji. Być może jutro <laughs> wam coś ciekawego z tego podam. Natomiast dalej lecimy sobie, jeżeli chodzi o giełdę Bybit. Mamy dwie rzeczy. Jeżeli chodzi o platformę Primal, oni wydają swój token. Także w dniu 8 grudnia będzie listing tego tokena. <laughs> Chrobry. <laughs> Witam, Roberto. W dniu 8 tutaj będzie listing tego tokena. I Move to Earn, no to ciężko powiedzieć, że to infrastruktura Move to Earn, natomiast to jest połączone, już wam pokazywałem w porannym pierdolondo, o co chodzi z tą platformą. To jest tokenizacja sportu, natomiast tokenizacja poprzez indywidualnych sportowców. Oczywiście ta platforma jest połączona ze Stepnem, nie Stepnem, wróć, Step Up. Dużo tych na Step aplikacji nam się namnożyło. Także można sobie przyjrzeć się. Oni chcą być coś w rodzaju takim jak Chiliz, natomiast nie do sportów jakby zespołowych, tylko indywidualnie tokenizować sportowców, więc teoretycznie może być coś ciekawego, także warto spojrzeć. Zamierzają być takim jakby coś w rodzaju launchpada. I to jest jedna rzecz, a druga rzecz, która tutaj się pojawi wkrótce na Bybicie, to jest siemano Ignatix, to będą tokeny me, me, me. I tokeny są związane z projektem Medieval Empires, który pokazywałem wam w ostatnim wieczorze z wampirem na Twitchu. Jest to gra strategiczna i tam już wspominałem wam, że wkrótce nadejdzie wydanie tego tokena. Oczywiście 14 grudnia ma się pojawić na Pulsie, więc wydaje mi się, że w tym samym terminie po prostu zostanie zorganizowany launchpad. Czy rzeczywiście mam tutaj rację, to pewnie za kilka dni się przekonamy, jak pójdzie informacja od samego Bybita. Tak jak wam pokazywałem, no gra dosyć fajnie wygląda. Oni dostali finansowanie. O, macie token launch 19 December, więc pewnie w okolicach tego terminu będzie otrzymamy tokeny również na Bybicie. No i co, jeżeli chodzi o sam projekt, no to widać tutaj ogromny potencjał, tym bardziej, że dostali finansowanie od samego Polygona, także wydaje mi się, że warto spojrzeć niekoniecznie na sam token. Wydaje mi się, że ciężko tokenowi będzie zrobić jakiś super wynik, natomiast pamiętajcie, że w tym okresie nawet razy 2 czy tam razy 3 to już jest bardzo fajny wynik. Jeżeli coś takiego osiągną, to jest super. Dla mnie o to chodzi, żeby w końcu jakaś fajna strategia się pojawiła, w którą będziemy mogli łupać. Najlepiej, żeby to można było wspólnie gdzieś tam aktywnie sobie pogrywać. Kolejna ciekawa informacja, MetaSoccer powoli się rozwija, ale się rozwija. No i teraz można kupować pakiety, jeżeli chodzi o MetaSoccer, już za pomocą karty kredytowej przy wykorzystaniu tutaj platformy. Gdzieś to było zapisane, jak ta platforma się nazywa. No ale mniejsza z tym, zaraz wam pokażę, więc będziecie widzieć. Siema Marecki, siemanko, siemanko. Dawajcie łapki w górę, bo Marecki będzie weryfikować, kto dzisiaj dał, a kto nie dał. Także możecie kupić za token, a możecie kupić normalnie tutaj buy now, kliknąć i pojawia się, żeby podać numer telefonu i potem będzie można płacić rzeczywiście kartą kredytową. Dostaniecie kod i tutaj macie już informację, jak to wszystko wygląda, w jaki sposób. No ja jestem i tak połączony, tutaj zalogowany poprzez portfel, poprzez MetaMaska, więc kto wie, czy ten panel dla takich zwykłych graczy troszeczkę inaczej nie wygląda. Ja jestem ciekawy też, zaraz sobie na szybko sprawdzimy. <laughs> Dokładnie, kciukowy oprawca. <laughs> Pięknie to nazwałeś, Marecki. Od dzisiaj masz taki tytuł, kciukowy oprawca. <laughs> Zaraz zobaczymy tutaj ten market. O, czy też... Powiem tak, to naprawdę sporo może wnieść, bo to też taki punkt, no przynajmniej dla mnie, jak ja wchodziłem do Sorare, to nie bardzo kumałem, o co chodzi. A, tutaj jeszcze takich zakupów nie można zrobić, czyli na razie tylko takie bundle. O, tutaj najświeższa informacja od Maćka. Nie weryfikują rezydencji, więc można spróbować, natomiast ciężko złapać, bo są dzienne limity. Także no, możecie próbować. To chyba musieli, nie wiem, albo wyłączyć, natomiast no tutaj jak widzieliście, ktoś na stronie ich przyłapał, zrobił print screena i pokazał, że wcześniej taka weryfikacja jednak była. Albo Macieju masz katar. Także to też może być. <laughs> O, dzień dobry, Moniczko. Dzisiaj też Monika ostatnio się włączyła do akcji sprawdzania kciuków. Pilnuje tego na kryptofutbolu. Także już mamy taki tercet kciukowych oprawców, jak to Marecki fajnie nazwał. Przypominam wam bardzo ważną rzecz, że Cryowar, jeżeli chcecie pograć, ostatnio widziałem ktoś na Play to Earn albo u mnie na Discordzie trzodził, że Cryowar nie idzie zgodnie z roadmapą. A, to Ziak, no Ziak lubi się taki defetyzm, że w końcu fajnie by było, żeby coś wydali. Akurat ten projekt idzie pięknie, bardzo zgodnie z roadmapą i oni zapowiadali wydanie wersji grywalnej na czwarty kwartał. Zresztą ja wam co chwilę to zapowiadałem, przynajmniej raz na miesiąc, czy raz na 2 miesiące, że kilka projektów wyda się w czwartym kwartale. Tylko że się musicie zarejestrować. Tutaj jest ostatni moment na tą rejestrację. Macie czas do 9 grudnia i jeżeli tego nie zrobicie, to wam przepadnie, bo gra będzie do pobrania od razu na iOS-a i od razu na Androida 12 grudnia. Także jeżeli się zarejestrujecie, będziecie mieli taką możliwość. Lepszy katar niż poranny, dokładnie, Roberto. Także ja zachęcam, kto lubi takie moby. No i zauważcie, że Cryowar potrafił przeskoczyć z Unreal Engine 4 na Unreal Engine 5, tak? Oni robili w tym poprzednim systemie graficznym, natomiast stwierdzili, że warto pójść tak jak pozostałe projekty i zrobić to na lepszej grafice. Kolejna informacja mamy tutaj odnośnie MetaDerby i mamy taką informację, że to już wam wcześniej podawałem, natomiast oni już przeszli na Klaytn. Ja nie mam na tym blockchainie żadnych assetów, niczego nie kupowałem, więc tutaj nawet wam nie zademonstruję, natomiast sprawdzałem w panelu. Można powiedzieć, że to jest jedna z takich gier, Z wyścigów konnych, które gdzieś tam przetrwały. Wczoraj wam pokazywałem D-Race, Pegaxy, macie MetaDerby, natomiast jeżeli chodzi o Darlego, nie wiem, czy tutaj ktoś jeszcze z was gra, natomiast no ja ostatnio nawet ostatnio mi się nie chciało połączyć, tak, zalogować, natomiast w momencie, kiedy się zalogowałem, no to widziałem, że chyba z 3 czy 4 dni wcześniej dopiero jakikolwiek wyścig się odbył, także tutaj też jakby bessa dotyka te gry i uczestników. No, chyba na tym to wszystko polega, chociaż z tego, co mi się wydaje, to o 10 zaczynamy. <laughs> Chyba że szefu chce przed rozpoczęciem w pokera jeszcze połupać. No i mamy taką informację odnośnie GameSwifta. Tutaj specjalnie, jeżeli chodzi o rozgrywki Mistrzostw Świata World Cup 2022, wspólnie z platformą IG Galaxy organizują rozgrywki w FIFA 2023. Jeżeli ktoś z Was jest tutaj kozakiem w tego typu gry, to zachęcam, macie możliwość do rejestracji. Jak widzieliście, nagrody są pokaźne, bo total prize pool 1250 dolków plus PS5. Macie całą informację na ich medium, jak to wszystko będzie wyglądało. Ja nie jestem specjalistą w grywaniu w FIFA. O tyle, co się mogę pochwalić, to udało mi się z Tomkiem Gossem kiedyś tam zremisować i to jest mój największy wyczyn. Jednak klikanie po tych wszystkich napadzie przyciskach nie jest zbyt dla mnie intuicyjne. Wolałem grać w Sensible Soccer, kiedy to można było joystickiem gdzieś tam sterować i to bardziej intuicyjnie wyglądało. Macie cały game mode rozpisany, jak cały turniej będzie wyglądać, jak eliminacje, bo chyba 32 drużyny mają tylko rozegrać, czyli coś na wzór Mistrzostw Świata. No i oczywiście możecie się dużo, dużo wcześniej zarejestrować. Nagrody dosyć fajnie są podzielone, ponieważ zwycięzca finału dostanie 300 dolków i PS5, także total nagród jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. No i co? Dawno nie było jakichś konkursów, więc zachęcam do udziału tutaj, jeżeli chodzi o Akademię Pana Kleksa. Można wygrać jednego NFT-ka lub krypto planer. Zadania są tradycyjnie banalnie proste, także tutaj zachęcam do sprawdzenia naszego konkursiwa.
I zanim ruszymy z NFT-kami, wskoczymy sobie tutaj na naszą stronę Kryptoekipy. Pamiętajcie, jeszcze w dniu dzisiejszym mamy rabat minus 20% na cały asortyment i czapka za złotówkę przy zakupach powyżej 200 zł. Natomiast pamiętajcie, cały czas odbywa się sprzedaż piratów, tych 250, to jest na zasadzie aukcyjnej. No i też również możecie zakupić token Adria od Crypto Mayhem, co Was upoważni 13 grudnia do dostępu do wczesnej wersji top-down shootera. Oczywiście zachęcam do obejrzenia wczorajszej podbudki i przeglądu wydarzeń dnia. Tutaj mamy zagadkę poranną od Macieja. Jak człowiek mógł przeżyć 10 dni bez snu? Ja powiem szczerze, nie wiem. Okej, i lecimy tutaj z demotywatorami. Zapytano kiedyś Artura Rubinsteina, co było dla niego najtrudniejsze, kiedy uczył się grać na fortepianie. Wirtuoz odpowiedział: opłata lekcji. Bez problemu, ponieważ wysypiał się w nocy. <laughs> <laughs> To tak jak z tymi ruskimi, którzy zostali wysłani na misję eksploracji Słońca. No i się zapytali, w jaki sposób oni tam dolecą, żeby ich słońce nie spaliło. A na to tam przywódca rosyjski odpowiedział, że w nocy. <laughs> No i ostatni taki demotywator, takie wspominki. Nie wiem, czy pamiętacie taką węglarkę, ja miałem troszeczkę inną, gdzie tutaj w zimnym okresie opalaliśmy piece kaflowe. Nie wiem, czy ktoś tutaj na czacie jeszcze pamięta, miał gdzieś piecek kaflowy, może u dziadka, może u siebie w domu. Się najpierw rozpalało, rozgrzewało drewnem, potem dorzucało się węgiel. No i taki piec potrafił, jak był dobrze, że tak powiem, zbudowany, to potrafił wytrzymać, no takie ciepło trzymał z 2-3 dni. Potem trzeba było babrać się w tym popiole, wyciągnąć popiół i od nowa powtórzyć czynności. Także tutaj takim dla mnie, jeżeli chodzi o ten demotywator, to takie, no, można powiedzieć, miłe wspominki z lat dziecięcych. No i co, na dzisiaj to by było wszystko. Jeżeli się podobało, to pamiętajcie, tak jak Marecki pokazał, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do pisania komentarzy, fajnie, że zostawiacie, jeżeli nie macie pomysłu na komentarz, zostawiacie hashtag RCE Games. No i nowe osoby, jeżeli tutaj takie się pojawiają albo oglądają z odtworzenia, zachęcam do subskrypcji kanału. Na dzisiaj to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Heja!